Witam, ja jestem PonuryAztec, a dzisiaj będziemy grali w League of Legends.
To lepiej dla ciebie, Pafik, będziesz popularny.
Ale ja go zabić nie mogę.
Znowu wygrasz przez ich głupotę.
A i przeżyję.
Jest z nami gościnie Enomalo i vSali.
No.
<laughs> Nie.
Ja zostałem tu zniewolony.
Ja też. Siłą mnie zaciągnął.
Mi zapłacili za postowanie Ponurego.
Tobie zapłacił? No i powiedział, że będę miał dozgonną wdzięczność.
No. <clears throat> Ciekawe jaką.
Ja się nie bawię tak więcej.
No kupię ci, kurczę, jakieś morlinki z Biedronki.
Murlinki? A nie berlinki?
A czy to jakieś ma znaczenie, jak to będziesz miał parówkę?
No. Wolę te duże.
Grunt, że się zmieści do gardła, no nie?
Wybaczcie, że nagrywam od takiej minuty gry, ale po
Easy.
Typek akcji.
prostu
Nie, nie. Zobacz, jak się ze mną bił twardo.
to jest zabawna historia, zapomniałem włączyć nagrywania.
Coś czuję, że ślepy idzie.
Gdzie go widziałeś?
Nie wiem, tak czuję. O, jest, nam idzie.
Kurwa, ty skoczyłem i mi się Harold zagrował, ja pierdolę. <laughs> Ja.
Już nie ma Lisina. Lisin zdjęty, panowie!
Kto go zabił?
Ja.
Jakiś...
Naprawili to, że podczas recalla ci się pasywka nie załącza.
Nie wiesz, czy miał Reda?
Nie, to miał blue, ale dostałem od niego, wiesz, w nagrodę.
Czyli Reda nie robił?
No nie, bo on ciągle tam na bocie się trzyma.
Czekaj. Nie. Nie ma Reda.
Ale przynajmniej nagrałem tą fajną akcję, jak go zabiłem. To będzie rekompensata, że tak po prostu
Pafik.
poczuło.
Ale twardo się ze mną bije, ogarnia tego Yasuo.
On ma 7 farmy i twardo się ze mną bije. <laughs> 50 farmy.
No ale bije dużo.
Ma jeden item, Pafik ma już kurwa.
Bije we mnie dużo.
Pafik, <laughs> przestań.
Ale on dużo we mnie bije.
Nie pogrążaj się. Cały YouTube patrzy. Tyle subskrybentów.
Ledwo jeden... Nie no.
SS Mid. Całe 11 subskrybentów na ciebie będzie patrzało.
Ale niemożliwe, żeby to wszyscy subskrybenci oglądali.
Jestem jego największym fanem.
A niech się cieszy.
Jestem
No mów.
Dzień dziecka mu zrobimy.
twoim największym fanem, Krystian.
No miałeś zagrać dzisiaj ze mną tu, fajnie mój.
Nie, Ponury, ja jestem twoim największym fanem i menedżerem, pamiętaj.
Spadaj.
Ty jesteś menadżerem.
Nie było.
I fanem największym też. Kto cię pierwszy zasubował?
W piątek imprezowałem.
Przypomnij sobie.
No ja.
W sobotę zacząłem kaca.
Ja.
Ja.
Ja. Ja go zasubowałem, jak ty na chleb mówiłeś B.
Ja... Ale wy macie włączonego adblocka na YouTube.
Nie, u Ponurego mam wyłączonego.
Nie, ja na YouTubie mam wyłączony, na Altube też. Na Red też. <laughs>
Dobrze, moja mama pierwsza mnie zasubskrybowała.
Ja.
Nie, bo ja. A w sumie zgadza się, twoja mama to ja.
Ja wyszlifowałem w tobie umiejętności YouTube.
O kurwa. To ja muszę ci podziękować.
Nie zapominaj.
Demo Lisin, chodź Demo, idziemy po niego.
Dobrze.
Dawaj.
O, ale skucha.
Ale wy ich tam kroicie.
Kurwa, załadowałbyś i on by padł.
Ja pierdolę, zestunowała nas.
<laughs>
Żal. Jeden autoatak, on by padł, bo tak się naładowałby.
Nie obrażając ciebie i samego siebie, zrobiłeś to po prostu chujowo.
To laga miałeś.
Tak, składaj na mnie, kurwa. Lee Sin jest zbyt OP.
Ale tak go zabiję, Maciora.
Zaskoczyła pod tureta.
Boże, co za...
Jaki jump, ty. I Lee Sin to przeszył. Oh my god.
Ten Yasuo dobry jest, ale jestem
Ty.
Tak?
lepszy. <laughs>
Zabił cię, tak?
Tak. Ale miałem 300 HP i się z nim biłem.
Yasuo 12 farmy, zabił Pafika z 3 killami, czy z 4 killami i 75 farmy.
Czterema. A ten czwarty?
On ci dawał po prostu Pafik fory.
No bo wiedział, że ja tak na topie, to nie ten tag.
To nie ta liga.
No wiedział, że ja bym szans nie miał, jakby mi forów nie dał.
Nie, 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 to było tak. Zobaczył na to. O kurczę, on gra z Ponurym, dam mu jeszcze chociaż 2 kile.
Tak, skromny jakoś w stosunku do siebie.
<laughs>
Po prostu skumał, że już ze mną raz przegrał, co ja Tryndamere gram.
Jo! On widział na filmie, jak grał z tobą kiedyś. On kurwa, on tak gra.
To takie kuszące.
Kurczę, wystarczy tylko ogarnąć, kiedy ta Cassiopeia będzie chciała ulti, to się szybko odwrócę plecami i już mnie nie...
Wcześniej na plecy od razu.
No, on niby tak, ale no flashem on zmarnować. Smoka zrobił, ale czarodziej, SS, nie, jednak nie. Ale napiszę.
Cześć to i dał mi staka ten smok.
Padam. Jak to mnie zabije? Jak on mnie nawet nie uderzył?
Chodź po tą Cassiopeia demo.
Ja ją sam zrobię.
Chodź po nią. Ona przeczuwa, że tu jestem.
Nie, bo warto ma.
Chyba ją.
Na bota leci, tam Yasuo zabija.
Yasuo, ja?
Nikt nie stanie mi na drodze.
Patrz, ona zawróciła.
Jakby go nie zautoatakowała, to by miała szansę.
On ma tu blue demo.
Nie jakoś.
Dobra, możemy iść.
Ten głupi ward.
Cassiopeia jest.
Masz warda?
Nie widzę. Pal się koń.
Jezu.
Stawcie tu gdzieś warda i się tepnąć mogę za 15.
Poczekaj, czekaj, czekaj.
Masz warda. On blue już zrobił, no nie?
Ale ja wolę tam.
Bo ja za długo trwało.
O kurwa, zjebałem z tym wardem.
<laughs>
Bierz ją, Enomalo.
Ja.
Ghosta spalił.
Miałem ulti, mogłeś, wiesz.
No kurczę, cykałem się trochę.
Pierdoliłeś akcję.
Tak troszkę.
Ja postaka w takim...
Koniec zabawy.
Ale Lee Sin idzie, on ma dużo życia?
Zabawnie jakoś.
Co ty tu, Pafik, kurwa? Farmę jakąś odpierdalasz? Chodź, bijemy go.
Grzybki sadzę. Halucynki. Of course.
No...
Lee Sin do was może iść.
Zultuj!
Pafik.
A ja. Jak to nie moja wina.
Lee Sin do was idzie.
Chodź tutaj, grzybki go.
Czego pragniesz?
Ja mam ulti jeszcze, więc... Powinien mnie nie zabić.
Teraz bawimy się na
O, idzie. Siu, siu, siu.
No nie zdążyłem!
Mimo.
Jak mi szybko sprzątnął.
<laughs> Boże, jakie to było piękne. Gdzie on jest? Zniknął?
Nie, pod turetę. Wystrasz go mi stamtąd. O kurde.
Pafik Cassiopeia cię zabije. Nie, lol, przeżyje. Uuuu.
Ponury. Gdybyś mi to zabrał, ja bym ci udusił.
Ale mam blue z powrotem.
Ale daj mi tureta, oki.
Pchać?
No.
No tam na dwa hity jest.
Ja pójdę na bota i spuszniemy z nimi bota do końca.
Ale widziałem gdzieś tu Yasuo.
Ja planuję Heralda zaraz zrobić, no nie?
On ci nic nie zrobi, człowieku. On nawet tarczy nie umie dobrze użyć.
zabawy.
Wywalisz cały kombo, on dopiero tarczy użyje. Po prostu go olej i uderz dwa razy.
No i Pafik miał... Pafik mówi, że on jest ciężkim graczem.
No on jest bardzo dobry. No zobacz, jak Krystiana ciśnie.
Ale tarczy nie umie użyć.
No ale Krystiana ścisnął.
No. No faktycznie jest dobry.
No mówię.
Chodź demo może po Heralda, co w końcu?
Dobra, idę. Skoro nalegasz.
Szepnij mi coś na uszko.
Wiesz?
Tak!
Wiesz?
A gdzie jest Pafik? On by dostał tego Herolda.
Na bota.
Dobra. Napierdalaj, nie pierdol.
Pafik robi pętę.
Cassiopeia może iść do ciebie.
No to fajnie, kwadra będzie.
Cofnij, cofnij.
Musiałem użyć ulti, no nie? Pal! <laughs>
Ledwo.
Kurwa. Bo to ulti chyba na niego też działało, no nie? To bez kitu.
Nie wiem. Ona flashnęła. W sumie jakby normal... Nie, normal ma za mało życia.
Ja idę po staka, wiesz?
Ale ja... Nie, już jej nie ma.
Jest red? Jest, chodź.
Ja ci pomogę, co? O, chociaż słowo może, albo nie, dobra. Chociaż dobra, on jest głupi.
Chodź, chodź.
Ja po niego idę, zostawcie mi go, zostawcie mi go.
Mam ghosta. On jest taki ciężki, Pafik, potrzebujesz pomocy.
No to
O.
Chodź, demo.
poczekajcie, bo padniecie. A jak wypadniecie, to co teraz?
Nie. Patrz jaka maciora, nawet nie cofa, co się nazywa S.
Ja chciałem mu pomóc. <laughs> Flashnął.
Nie.
Ale użył tym razem dobrze tarczy. Ja flashnąłem.
A ty, aha.
<laughs>
Chciałem KS-a ci zrobić, wiesz?
Miał staka, więc nie dałbyś rady, bo nawet jakbyś go ty uderzył, to chyba mi go zaliczał, wiesz?
2-8.
Jo, jeszcze czego?
No bo to jest stak, no nie? On się ładuje.
Dude, my mouse is so bad.
O Boże, biedna Tristana. Zginie? Zginie.
Nie mam ulti.
Nikt nie stanie mi na drodze.
Ah!
Fajnie wygląda ten Vel'Koz, śmieszny. W sumie skin.
<laughs> Patrz, jeszcze ja dostałem, no nie? Dziwny, no nie? Takie. Wygląda jak korbacze.
Kurwa.
Jak ten z Matrixa taki, kurwa.
Te robaki śmieszne, czy te roboty.
No.
Tam są 3 kile łatwe.
Ja mam ulti za 15 sekund. Kurwa! To wszystko wina Ponurego teraz była.
O, jak on mnie sprzątnął!
On czekał na to. Wszystko wina Ponurego, no nie Pafik?
No.
Ale patrz, jak se Pafik puszuje. Nie wiem, gdzie ten Yasuo jest.
A tu leży. Tu obok tureta.
Ten Yasuo śpi chyba.
No śpi. Biłem go.
Nie zdążysz pusnąć. Albo?
Ała.
Ja bym się poświęcił na twoim miejscu. Dla dobrej drużyny.
Ja też, bo potrzebuję 30 golda, Pafik.
Chcielibyście. No to czekajcie, jedna fala minionów. Będę taki miluś. Ej, co to za woda mi spod nóg?
Dla teamu nie zrobisz tego, kurczę no.
Dla ciebie nie. Zapomniałeś o serii z Assassina.
Pafik, teraz to już za późno. 400 golda to uzbierałem za ten czas, co ty to puszujesz.
Ja o niczym, Pafik, nie zapomniałem.
Ej, gonią mnie ktoś tu, w grzyba mi wlazł. Ciup.
Ale myślałem, że Jinx sksuła, ty.
Ja miałem taką nadzieję.
Dobra. Wystraszymy Cassiopeję, co to na to tam jest taka.
O, przestraszyła się.
Jak spierdala? <laughs> Mówię ci, to jest dobre.
A ty kogo oznaczyłeś teraz jako cel?
No mówię Cassiopeję, no i się wystraszyła. Że idę.
Powiedz mi, czego pragniesz.
Ujebali się tego mida wszyscy. Teemo zginął. <laughs>
Dla dobra drużyny. <laughs> Ej, co to za woda mi spod nóg wypływa wam też tak?
Jo.
Anomalo już drugi raz musiał smoka sam zrobić.
Nie pyskuj tam, tylko rób trzeci raz.
Oj, ty biedaku.
Ale to jest jungler, no nie?
Ty skromny jesteś, nie?
No.
Ale oni tu idą. Fuck, blue tu jest. Nie trafił mnie kulką.
Ej, ktoś mnie zaatakował.
Ja mu blue zajebałem, jeszcze mnie nie trafił. <laughs> Bo jakby mnie trafił, to... O, jest tu ziomek. Chodźcież tu, kurwa, demo, bo on tu idzie.
No idę!
Masz slowa.
Tepnie się tam, to było logiczne.
Kur... O fuck. Ulti. <laughs> Dziękuję.
Ja bym się śmiał, jakby jeszcze zginął.
Przeżyłem to coś.
vSali jak zwykle kieruje nasz team.
No norma, już przywykłem.
Jego statystyki zobaczcie powolutku, pokażę tablicę wyników.
Kurwa.
No bo za rzadka pokazujesz, wyczytałem sobie.
Za rzadko. <laughs> Za rzadko.
Będzie unsub.
Dobra, ja cofam. A bo w sumie jeszcze jungle zrobię.
A, już nie bądź taki skromny.
Bo w sumie kupię item. What? Skąd się to ścierwo tu wzięło? What the fuck?
Zginął jak leszczu.
A ja myślałem, że to od nas ktoś idzie, ty. O luju. Jak mnie załatwił.
Jak młodego na stacji benzynowej. Czemu Vel'Koz?
To jest git.
Ziomeczku mój, co ty zrobiłeś?
Jak mnie zdjął. Nie mogę tego strawić.
Poświęciłem się, ale Jinx zabiłem. Dziękuję.
Nie ma za co.
5 zł. Płatne do jutra. Dopóki promocja na Steamie.
Przyjmujesz czeki, przelew?
Przelew, przelew.
A nie jest do czwartego ta promocja?
No do czwartego, ale dopóki trwa, to ja poproszę jak najszybciej.
Jeszcze mam na oku jedną gierę.
Jaką?
Grę.
Pedalską.
Ja nie tyki pony.
Jak się ta gra nazywa?
Która? I push top. Tu jest Kasiopeja.
Mam staka na redzie, no zdrowo ich pojebało.
Zaczynamy? Nie będą mi już potrzebni.
O, Lee Sin.
Mało ma farmy, ale ma dużo killi. Ocaliłem nam życia. Ale on chyba zużył ulti, no nie?
Kto?
Lee Sin.
Nie wiem.
Nie macie warda? O właśnie.
Do grzybów się możesz też dać.
Ja bym się tam hapsnął po niego.
Ale ten top is easy.
Kurwa! No już, shut the fuck up. Fucka, sraka.
Lee Sin zabity.
To jest easy meczyk, no nie?
I siu. Po Nexusa siu.
Pafik karuje.
Norma.
12-5.
I odwrót po nich.
Pafik 7 minut, wyrobisz się?
Nie. Więc idea dwie.
Weź tu zagrzybuj im tu wszystko, ej.
No nie, bo miniony to zniszczą, szkoda grzyba.
Weź im bazę zagrzybuj, ty. Da się? Nie, chyba.
W jakim sensie bazę zagrzybuj? Co przez to rozumiesz?
No ich bazę.
Mam grzybków użyć.
No kurwa, grzyby dać. No ale mi się wydaje, że one z baza jest niższe chyba, no nie?
Tylko tam, gdzie jest widok chyba.
Nie, turety nie mogą ich niszczyć.
Ale ten laser cały, no nie, co po 1000 ci wali. O, dostał.
O, snajper! Mom, it's a sniper! Co by tu kupić?
Potrzebuję 18, 15 golda. Mogę iść.
Jakie itemy na Teemo polecacie?
Takie, żeby damage robiły. Dobre, nie?
Pod grzyby.
<laughs>
I pod atak speeda.
A ta książka? Co ci daje zmniejszony czas?
Czekaj, czy to puszczą, ej patrz.
<laughs> Ja słuchaj się zastanawiał, czy podejść. Lol, oni idą. No nic.
Chodźcie wszyscy topem.
Oni robią, wiesz kogo robią? Oni robią tego tam. Zioma.
Smoka?
Barona.
No, to był bardzo głupi pomysł.
Kwadra.
Chyba nie.
Ej, on mnie wypchnął, no what the fuck?
Po prostu słaby jesteś.
Jaki żul.
Ale to będzie krótki odcinek, kurczę, ledwo co 20 minut.
Ej, ale uratowałem barona, tak?
Bo jeszcze go żeś...
Uratowałem, a wyjdźcie za to po smoka może, co?
Ja sam nie dam rady.
Po co mi smok? A jaki jest smok? Pff, jakbym chciał szybciej biegać, to sobie buty kupił.
Ale im więcej smoków, tym więcej starożytny daje, ja?
A po co nam storage? Nawet się nie zdąży zrespić.
To prawda.
Zobaczymy. Trzymam cię, Pafik, za słowo.
Push to. Zobacz, jak ja to teraz hard pushnę.
No na razie nie widzę. Na razie to minionów nie mamy.
No bo O kurde.
Ty, ale kto miał hard pushnąć?
Odwrót. Ale sfokusowali mnie, tak? A zobacz, moje grzyby pozabijają teraz. Wszystkich dookoła. W grzyba go.
No.
Ten Anny.
Uuu.
A mówiłem robić smoka.
Jeden turret, dwa i bo... Nie. Nigdy smok. Smok nic nie daje. Zobacz.
Smoka ma robić jungler, a nie team. Team jest od zabijania, tak?
Patrz, ja teraz wstaję, tepam się tam.
<laughs>
Jest GG.
Oni teraz zrobią barona i macie w pierdol.
Jak ja tam się tepam, robię smoka, robię bazę i koniec.
Chodźcie po barona, nie.
Żegnam wszystkich. Sam jesteś jak ten baron.
Ja idę po barona.
Do grzybka jest bezpieczniej.
Ten za wszelką cenę chce skończyć. Non stop pada.
Tam padasz. Wajfusie.
Padłeś, powstań Powerade.
Przecież tam ma po tego barona.
Tak, idę ci pomóc.
Też blue?
Ja w sumie daj. Dziękuję.
Nie wiem czy... Ej, nie wiem czy my we dwóch go zrobimy.
Ej ty, zestunowali mnie.
Chodź.
O, zginął.
Oni stuny mają? A no, brał ma, jak się wystakuje.
Kurczę, Teamu nie będzie miał barona.
Kończcie! A nie, no malo też nie będzie miał.
A Enomalo mógłby cofnąć.
What? Torpedą dostałem! Chciałem przeskoczyć za murek, ty!
Widziałeś tego place'a?
Coś się tak czułem, że to się tak skończy.
Centralnie w torpedę wskoczyłem, te. Obroniłem przez to barona, no nie? <laughs>
Co za maciora się tam dało.
O, bez kitu. Temu to do brązowych myśli myśli, no nie. Tą akcję.
Dobrze.
Ja 400 golda potrzebuję.
Ja pierdolę.
Ej! Mapa wyszła. A to zobaczycie zaraz.
Jinx tu szła. Podejdzie tu.
Vel'Koz chce ją zabić.
On jest za głupi na to.
Widzą cię.
Pafik, wypierdalaj, miałeś iść już.
Najpierw uratuję głupika. Uciekaj, głupik.
I co?
O, mam reda. Tak jak chciałem reda.
Masz jeszcze, Pafik, minutę do 55, zdążymy skończyć, dawaj.
Teraz. Zamknij się. Będę cały.
Zapierdalam na goście. Koziołkuje fajnie.
Typa odpalił ghosta. A to jest koza, czy kto to jest?
Koza to jest.
Ej, bo on mi topa przepchał, frajer.
Może skończymy grę nawet.
Ale to idę topa bronić.
Ej, nie mogę używać skilli, jak w tym czymś stoję.
Ło kurwa!
To on się stamtąd tepnął. Co za frajer.
A! Znowu bym dostał 100 ty.
O lol, ja jestem w sumie który...
Frajerstwo.
Nie, Pafik nie ma barona, tylko ja mam barona. To ja cofam.
Czuj się normalnie dobrze.
Pancia biegnie do was, chłopaki!
Leci szczur.
No, chyba będzie vSali Carry Volume 2.
Tak.
Albo coś w stylu Play City Like a Teemo. Nie, nie, nie.
Ja jej nie podaruję, ona pada. Papa! Chodźcie śmiało. Pa, wyleczy się. Trucizna za słaba.
Dziękuję za grę.